Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu dwudziestej szóstej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Jak Państwo widzicie, na tej części konferencji jest z nami trener drużyny gości, pan Dawid Szulczek. Tak więc, panie trenerze, na początek bardzo proszę o podsumowanie tego spotkania.
Na pewno doping kibiców i to, w jakiej liczbie pojawili się w dzisiejszym dniu na tym spotkaniu, sprawił, że mieliśmy dwunastego zawodnika. Przez cały mecz mocno nas dopingowali. Chcielibyśmy, żeby zawsze tak jeździli w tak licznym gronie i mam nadzieję, że też tymi wynikami, które w ostatnim czasie są trochę lepsze, napędzimy to. Natomiast no generalnie mamy dopiero trzydzieści punktów. To nie jest liczba, która wystarczy na utrzymanie i jest jeszcze osiem spotkań. Musimy te punkty cały czas zbierać, musimy dobrze przepracować tą przerwę na kadrę. Trochę jestem zmartwiony, bo Adam Zrelak mi wypadł z kolejnego meczu nie tylko przez kartki, ale też przez uraz i no niestety ta nie, nie wiadomo, pod znakiem zapytania stoi to ta kwestia tego powołania, więc są ta nasza walka w dzisiejszym meczu też można powiedzieć, że miała swoje ofiary. Natomiast generalnie zagraliśmy dobry mecz. Na pewno nie był to taki mecz, że pomiędzy nami czy Zagłębiem była taka dysproporcja, żeby zakończyło się to wynikiem cztery zero. Myślę, że wiele rzeczy było na wyrównanym poziomie. Po prostu byliśmy w tym polu karnym konkretni, oddawaliśmy celne strzały, Zagłębie tych celnych strzałów nie miało. Wykorzystaliśmy drugie piłki po stałych fragmentach i na tym chciałbym zakończyć, bo no to nie jest pora na wymądrzanie się po zwycięstwie.
Bardzo dziękuję. Czy mają Państwo pytania?
Dawid Cytrowski, Radio Poznań. Dzień dobry, panie trenerze, gratuluję tego zwycięstwa. To był najlepszy mecz, odkąd jest pan trenerem Warty, czy, czy, czy nie? Jak to wygląda z pana perspektywy?
Dzień dobry, dziękuję. Na pewno e, najwyższe zwycięstwo. E, natomiast jeśli chodzi o e, te dodatkowe aspekty, musiałbym to podzielić na kilka rzeczy. W ofensywie na pewno najlepszy pod kątem e, finalizacji, pod kątem skuteczności. E, natomiast mieliśmy drobne problemy z funkcjonowaniem pressingu. E, pomimo tego, że trenowaliśmy troszkę inny sposób, bo Zagłębie gra inaczej niż Górnik, e, to nie wszystko nam idealnie wychodziło. E, natomiast no rzeczywiście dużo rzeczy było na, na takim najwyższym poziomie i cieszę się, że idziemy tą drogą.
No właśnie, pan mówi o tych, o, o tych kreowaniu sytuacji, bo też i o skuteczności, że wreszcie Warta była skuteczna, zdobyła kilka bramek, a prawda jest taka, że y, Zieloni mieli bardzo dużą łatwość w kreowaniu sobie tych sytuacji, bo gdyby policzyć wszystkie takie stuprocentowe, to, to, to myślę, że ich spokojnie było jeszcze kilka. Czy, czy to pana jakby, to wynikało z tego, że jakby defensywa Zagłębia popełniała tak dużo błędów, czy jednak pańscy zawodnicy po prostu grali tak skutecznie w ofensywie i mieli taką łatwość w tym, żeby te, te sytuacje kreować? Bo to raczej nie, nie była taka częsta sprawa, żeby Warta aż tyle tak stuprocentowych, tak dogodnych sytuacji sobie stwarzała.
Na pewno też ten wynik warunkował to, w jaki sposób grało Zagłębie. Zagłębie grało bardzo ryzykownie, się otwierało, dużo ludzi angażowało w naszym polu karnym, dlatego też otwierała się przestrzeń, żebyśmy mogli wykorzystać.
A druga rzecz jest taka, że no my przed tym spotkaniem w tabeli expected points, w tabeli expected goals na pewno nie byliśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy w normalnej tabeli, więc no siłą rzeczy kiedyś to musiało też się zacząć wyrównywać i no liczyliśmy na to, że przyjdą takie mecze, że no nie będziemy obijać dzisiaj chyba, nie wiem, znowu dalej jesteśmy na pierwszym miejscu, mieliśmy trzynastą poprzeczkę słupek, więc ten sezon do tej pory, jeśli chodzi o, o te inne aspekty, typu, nie wiem, żadnego karnego nie wykorzystaliśmy, jesteśmy liderem, jeśli chodzi o strzały w poprzeczki i słupki, no to też kiedyś musi zacząć wracać, nie możemy mieć wiecznie pecha, więc myślę, że no już zaczęło i ta runda jest pod tym kątem taka już normalna, też oddaje nam to, co traciliśmy jesienią.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, panie trenerze.
To jeszcze mam na zamknięcie, że naprawdę jestem zadowolony z tego, jak została skomponowana nasza drużyna pod kątem kadry, bo no, mam bardzo silną ławkę i dzisiaj ta ławka też wchodząc na boisko dodawała nam jeszcze jakości, a nie zawsze tak było jesienią i to wszystko się dobrze zazębia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.